Witajcie, to ja MasTer0fLOL i dzisiaj chciałem wam pokazać nie gameplay z tej gry, tylko chciałbym wam wytłumaczyć podstawy o właśnie tej gry, czyli Star Conflict. Um, czyli zaczniemy sobie od tego, że tak, tak to wam pokażę, że są trzy rasy. Każda rasa mm, ma swoje statki i no, ma swoje statki. A ta rasa specjalizuje się w statkach kosmicznych ciężkich. No, ciężkich, bojowych, ciężkich, bliskodystansowych. Ta klasa specjalizuje się w obronie i także ma dość bardzo silne obrażenia. Właśnie ta góra ma silne obrażenia, a ta się specjalizuje w obronie. A ta klasa, moja ulubiona, szczerze mówiąc, teraz zastanawiam się, tak bardziej wam polecam tą, ale to jest moja ulubiona. O, specjalizuje się w mm, walce. O, ci to są bardzo ruchliwi, ci zadają dość dużo obrażeń, a ci to są snajperzy, którzy mogą strzelać na całą planszę, gorzej z celnością, <laughs> czyli okropnie trudno trafić. Tak, um, jeśli um, to są kontrakty, na drugim poziomie możemy sobie wybrać kontrakt z daną tą. Każdy z kontraktów nam daje co innego, niestety nie będę wam tego teraz pokazywał, co daje dany kontrakt, bo by to zajęło dużo, za dużo czasu. Tak jak za, jak o, podpiszecie kontrakt z tymi dwoma, nie frakcjami, tylko biurami, załóżmy, um, to wtedy będziecie zdobywać o te statki, tej, ra-, tej rasy. Jeśli będziecie, e, jeśli podpiszecie kontrakt z, e, z, z tymi biurami, to będziecie mm, zdobywać te statki. A jeśli z tymi, to będziecie zdobywać te um, statki. Te statki. Tak. Um, to są... Ta pałeczka wskazuje, jakiej klasy jest to statek. To jest statek T jeden. Widzicie? O, jest T jeden. Herkules T jeden. To jest statek T dwa. E, statki, to jest Herkules statek T jeden, który ma uzbrojenie, rakiety, jakieś tam dwie umiejętności, to wszystko. Ale statki T dwa już są dużo, dużo, dużo lepsze. Mają um, umiejętności pasywne i mają coś takiego jak weapon mods. Czyli tak. Czyli um, Tak. Jeśli naciśniemy w walce F jeden, to przełącza nam na obra-, F, F dwa, to przełącza nam na, y, obrażenia kinetyczne, które duż-, lepiej zabierają zdrowie niż tarczę, a plazm-, plazma zabiera lepiej tarczę niż zdrowie. Czyli wiecie, bo są dwa paski, jeden się regeneruje, a drugi pasek, czyli zdrowia, się nie regeneruje. Um, to są sniperzy. O, mają oni umiejętność, nazywa się o, disinteg-, Disintegrator. Disint-, Dezintegra-, dobra, cicho. A możemy z tego celować na całą planszę, zadaje to monstrualne obrażenia, jak widzicie, pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Jak, no. Tylko musicie z tego trafić. Jest to bardzo powolny statek, w miarę wytrzymały. Mm, I tak, implanty. Przy każdym nowym zdobyciu poziomu dostajecie jeden implant do wyboru. Tak, jeśli roz-, rozwinęliście w tej klasie czwarty poziom, to możecie wybierać cztery umiejętności tej klasy. Jeśli wy, wy rozwinęliście cztery poziomy w tej, to możecie rozwinąć cztery poziomy w tej. Nie wiem, czy rozumiecie, bo może moje tłumaczenie nie jest najlepsze. Ale mam nadzieję, że zrozumieliście. I tak się zastanawiam, o czym wam jeszcze mogę tak powiedzieć. Tak. Mm, są tutaj jeszcze... Tak, są trzy frakcje, które ze sobą walczą. I możesz, y, może być taki szczęśliwy i na to wpływać. A, na to wpływać. W ten sposób, że właściwie widzicie Corporation Rise, czyli że te korporacje się ze sobą biją i każdy taki kafelek, e, do innej tej korporacji należy. To jest podstawowa walka. Jak no to naciśniecie, wam wylosuje te właśnie jeden z tych modów, czyli jest Detonation, czyli musisz przejąć bomby i je zniszczyć. Domination, czyli musisz przyjąć, o, bekony. Beacon Hunt, czyli musisz z-, czyli musisz zniszczyć bekon wroga. Combat Reconnaissance, to je-, że musisz zni-, zabić kapitana i przez to wro-, przez to twoi wrogowie przestaną się odradzać. Mission to jest, że jesteś we czterech i atakuje was mm, bardzo, no, niezliczona ilość przeciwników. Practice, no to przeczytajcie sobie. Możecie sobie też sami to przeczytać, jak gracie samemu.
To jest tak, jeszcze jak dodawać. Nie wiem, tutaj dodajecie znajomych, naciskacie na to, dodajecie. Tutaj możecie ignorować. Tutaj dostajecie, mm, jak ktoś was zaprosi w ogóle. Tak, możecie w ten sposób, widzicie, private message, czyli możecie napisać. I zobaczcie, jak napiszecie, to taka jest komenda i później musicie wpisać nick, jakbyś nie, nie mo-, jakbyście nie mogli pisać do nich. Kolejne to jest, że możecie, e, o, invite to squad, czyli że możecie zaprosić do, do swojej drużyny i będziecie walczyć razem. I tak, mm, jeszcze jedna rzecz. Jeśli twój kolega należy do tej federacji i, i ma znaczek o tu, tam, o tu, taki, um, a ty masz do tej, to nie możecie ze sobą, e, nie możecie ze sobą grać, ponieważ to było tak, jakbyście się zabijali nawzajem. Możecie w tym, w takiej sytuacji atakować tylko tego. Więc ciężko jest grać więcej niż cztery czy trzy osoby, bo każdy ma inną rasę. No. Tutaj macie oczywiście różne opcje. Macie pod je pod escape'em, możecie sobie włączać, wyłączać. I to chyba wszystko, co już chciałbym wam powiedzieć, wyjaśnić na temat tej gry. Jeśli będziecie chcieli jeszcze czegoś się dowiedzieć ode mnie na temat tej gry, bardzo chętnie o, będę czytał wasze komentarze pod spodem. O, to żegnajcie o, i ciao.